Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym procesowi Briana Walshe'a, który jest oskarżony o zabójstwo swojej żony Any Walshe. Przed nami dzień, na który czekali wszyscy, których ta sprawa poruszyła. W poniedziałek Brian Walshe stawił się w sądzie, aby usłyszeć decyzję ławy przysięgłych. Obrady trwały łącznie około sześciu godzin. Gdy ławnicy weszli na salę, było już jasne, że są pewni swojego werdyktu. W punkcie pierwszym oskarżony Brian Walshe jest oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia.
As to count one, I am the defendant Brian Walshe is charged with murder in the first degree.
Co powiedziała ława przysięgłych?
What say the jury? Is the defendant guilty or not guilty?
Czy oskarżony jest winny czy niewinny?
Guilty.
Winny. Winny czego, proszę pana?
Guilty of what, sir? Murder in the first degree.
Morderstwa pierwszego stopnia.
Murder in the first degree. So say you, Mister
Werdykt, który raczej nie zaskakuje i którego większość z nas się spodziewała. Jak widać na nagraniu, Brian chyba także. Osobiście miałam jednak wątpliwości, czy ława przysięgłych rzeczywiście dojdzie do tak jednoznacznego wniosku, zwłaszcza że narada trwała dość długo. Przez moment dopuszczałam myśl, że Brian może zostać uznany winnym łagodniejszego zarzutu, czyli morderstwa drugiego stopnia. Z drugiej strony materiał dowodowy był ogromny, a szczegółowa analiza każdego elementu musiała zająć sporo czasu. Podczas jednego z wcześniejszych odcinków wspominałam Wam o dowodzie w postaci zdjęcia Any leżącej na dywanie w ich domu. Dywanu ze zdjęcia nie było już w budynku w momencie policyjnego przeszukania, jednak fragmenty dywanu odnaleziono w workach na śmieci razem z innymi rzeczami osobistymi Any. Ten dowód był utajniony i nie został pokazany publicznie podczas rozprawy. Ława przysięgłych jednak podczas piątkowych obrad poprosiła o możliwość zapoznania się z tym materiałem. Dywan odnaleziony na wysypisku był pocięty i pokryty krwią kobiety, a pomiędzy jego włóknami znaleziono fragmenty naszyjnika. Być może był to przysłowiowy gwóźdź do trumny Briana Walshe'a, albo przynajmniej jeden z tych elementów, które ostatecznie skłoniły ławę przysięgłych do uznania go winnym morderstwa pierwszego stopnia. W czwartek Brian Walshe ponownie stawił się w sądzie, aby usłyszeć wyroki za morderstwo pierwszego stopnia, wprowadzenie policji w błąd podczas śledztwa oraz nielegalne przewożenie ciała Any Walshe. Jako pierwsza głos zabrała siostra zamordowanej kobiety, Aleksandra. Jestem tu dzisiaj, aby reprezentować siebie i moją matkę.
I am here today to represent myself and my mother. I want to share with the court how losing my sister in January twenty twenty-three has forever changed our lives and left us with an unbearable emptiness.
Chcę podzielić się z sądem informacją, w jaki sposób strata mojej siostry w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na zawsze zmieniła nasze życie i pozostawiła nas z nieznośną pustką.
Losing my sister Anna so unexpectedly has altered our world in ways we never imagined.
Niespodziewana strata mojej siostry Any zmieniła nasz świat w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażaliśmy.
Anna was not just my sister.
Anna nie była tylko moją siostrą. Była osobą, z którą dorastałam, kimś, kto poznał mnie w sposób, w jaki nikt inny nigdy mnie nie pozna.
She was someone I grew up with, someone who knew me in ways no one else ever will. I struggle with the grief that comes without warning, hoping every morning that this is all just a terrible dream.
Zmagam się z żalem, który przychodzi bez ostrzeżenia i każdego ranka mam nadzieję, że to wszystko jest tylko koszmarnym snem.
The most painful part of this loss is knowing her children must now grow up without their mother's hand to hold.
Najbardziej bolesną częścią tej straty jest świadomość, że jej dzieci będą musiały dorastać bez ręki matki.
They now face a lifetime of milestones, big and small, where her absence will be deeply and painfully felt.
Teraz czeka ich całe życie pełne małych i dużych kamieni milowych, a jej nieobecność będzie głęboko i boleśnie odczuwalna.
This tragedy has also devastated my mother.
Ta tragedia zniszczyła również moją matkę.
She has developed severe depression and chronic exhaustion.
Wystąpiła u niej ciężka depresja i chroniczne wyczerpanie. Każdego dnia dźwiga ciężar straty córki.
Every single day, she carries the weight of losing her daughter. Our entire family is still learning how to live with this emptiness.
Cała nasza rodzina wciąż uczy się żyć z tą pustką. Święta i urodziny stały się teraz cichym przypomnieniem jej nieobecności.
Holidays and birthdays are now silent reminders of her absence. Because of the circumstances of my sister's death, we were denied the opportunity to say a final goodbye
Ze względu na okoliczności śmierci mojej siostry nie mieliśmy możliwości pożegnania się z nią na zawsze i przestrzegania naszych zwyczajów, co dodatkowo spotęgowało głęboki, nierozwiązany żal po stracie.
and to observe our customs, adding a layer of profound unfinished grief to our loss. Anna was a mother, a daughter, a sister, and a friend.
Ana była matką, córką, siostrą i przyjaciółką.
Her life was unfairly taken.
Jej życie zostało niesprawiedliwie odebrane. Brakuje nam jej bardziej niż słów.
We miss her beyond words. While we recognize that no sentence can bring her back, we ask the court to consider the permanent, long-lasting impact this loss has had on our family, especially her children.
Choć zdajemy sobie sprawę, że żaden wyrok nie przywróci jej życia, prosimy sąd o rozważenie długotrwałego wpływu, jaki ta strata wywarła na jej rodzinie, zwłaszcza na jej dzieciach.
Anna will never be forgotten.
Nigdy nie zapomnimy o Anie. Będziemy nosić jej światło i pamięć o niej w sobie na zawsze.
We will carry her light and her memory with us forever.
Następnie kilka słów mogły dodać zarówno prokuratura, jak i obrona. Nie było zaskoczeniem, że oskarżenie wnioskowało o najsurowszy możliwy wyrok. W przypadku morderstwa pierwszego stopnia kara dożywotniego pozbawienia wolności jest obowiązkowa. Natomiast w dwóch pozostałych zarzutach wprowadzenia policji w błąd oraz nielegalnego przewożenia zwłok zakres kar był szerszy. Za pierwszy z nich grozi maksymalnie dwadzieścia lat więzienia, za drugi do trzech lat. Gdy głos zabrała obrona, stwierdziła, że skazanie Briana na maksymalny wymiar kary w pozostałych dwóch zarzutach byłoby, cytuję, niewłaściwe i nieludzkie. Sami posłuchajcie, co mieli do powiedzenia. Niezależnie od tego, co wydarzyło się w tej sali sądowej, niezależnie od wyroków skazujących, niezależnie od tego, co ktokolwiek sądzi o tej osobie, jest on człowiekiem.
Regardless of what happened in this courtroom, regardless of the convictions, regardless of what anyone believes about this person, he is a human. He is a father, he is a son, and he has been a friend to many.
Jest ojcem, synem i był przyjacielem wielu osób.
The life sentence is mandatory, but to do consecutive sentences, I think, is inappropriate and is inhumane.
Kara dożywotniego pozbawienia wolności jest obowiązkowa, ale wykonanie kolejnych kar pozbawienia wolności uważam za niewłaściwe i nieludzkie. Za każdym razem, gdy dochodzi do śmierci, morderstwa, utraty życia, jest to straszne.
Anytime there is a death, a murder, a loss of life, it is horrible, whether it's a loved one or a stranger.
Niezależnie od tego, czy jest to bliska osoba, czy obca.
And the legislature has provided, regardless of our disagreement, that a life sentence without parole is mandatory.
Ustawodawca postanowił, że bez względu na nasze rozbieżności zdań, dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego jest obowiązkowe.
But that does not negate that he is a human being.
Ale to nie znaczy, że nie jest człowiekiem.
I nie sądzę, żeby skazanie go na karę pozbawienia wolności w całości lub w części było właściwe.
And I don't think sentencing him to on and after time is appropriate. Just because you can doesn't mean you should.
To, że możesz, nie oznacza, że powinieneś. Zanim Brian oficjalnie usłyszał pełny wyrok, głos zabrała sędzia.
The legislature mandates that the only appropriate sentence for the jury's verdict, murder in the first degree, is life in prison without the possibility of parole.
Władze ustawodawcze uznały, że jedyną odpowiednią karą w przypadku morderstwa pierwszego stopnia jest dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe.
That sentence is immensely appropriate and just, given your murderous acts and the life trauma that you've inflicted upon your own children.
Ten wyrok jest całkowicie adekwatny, biorąc pod uwagę twoje mordercze czyny i traumę, jaką zadałeś swoim dzieciom.
Your acts in dismembering your wife's body and disposing of her remains in multiple area dumpsters can only be described as barbaric incomprehensible.
Twoje działania polegające na poćwiartowaniu ciała twojej żony i pozbyciu się jej szczątków na licznych śmietnikach można określić wyłącznie jako barbarzyńskie i niezrozumiałe. Sędzia odniosła się również do listu napisanego do sądu przez matkę Briana, w którym opisywała go jako dobrego człowieka. Podkreśliła jednak, że list ten nie będzie okolicznością łagodzącą, ponieważ w jej ocenie nie ma on pokrycia w rzeczywistości ani w zachowaniu oskarżonego. Zaznaczyła, że Brian Walshe swoim postępowaniem udowodnił, jak bardzo bezdusznym człowiekiem potrafi być. Następnie sędzia ogłosiła wyrok. Panie Walshe, do końca życia będzie pan nosił w sobie poczucie winy i ciężar śmierci Any Walshe.
Mister Walshe, you will live with the guilt and burden of Ana Walshe's death for the rest of your life.
Jeśli chodzi o punkt pierwszy, ława przysięgłych uznała cię winnym morderstwa pierwszego stopnia.
As to count one, the jury having convicted you of murder in the first degree, I sentence you to life in prison without the possibility of parole.
Skazuje cię na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe.
As to indictment two, lying to the police in connection with the investigation of a life fel- felony, I sentence you to no less than nineteen years, no more than twenty years, the statutory maximum, in prison, to be served consecutive to the life sentence in zero zero one.
Jeśli chodzi o drugi punkt oskarżenia, dotyczącego okłamywania policji w związku ze śledztwem w sprawie ciężkiego przestępstwa zagrożonego karą dożywocia, skazuje cię na karę pozbawienia wolności nie krótszą niż dziewiętnaście lat, nie dłuższą niż dwadzieścia lat, co stanowi maksymalną karę ustawową, która ma zostać odbyta po karze dożywocia.
The legislature caps the maximum sentence for the improper disposal of a body at three years in state prison.
Władze ustawodawcze ustalają maksymalną karę za niewłaściwe usunięcie zwłok na trzy lata więzienia stanowego.
As to indictment zero zero three, the improper disposal of the body of your wife, Ana Walshe, I sentence you to no less than two years, three hundred sixty-four days, and no more than three years in state prison, to run consecutive to the sentences in zero zero one and zero zero two.
Jeśli chodzi o akt oskarżenia dotyczącego niewłaściwego pozbycia się ciała pańskiej żony, Any Walshe, skazuje pana na karę od dwóch lat i trzystu sześćdziesięciu czterech dni do trzech lat więzienia, która będzie wykonywana kolejno po wcześniej wymienionych wyrokach. I tak oto kończy się historia Briana Walshe'a, człowieka, który resztę życia spędzi za murami więzienia po otrzymaniu trzech maksymalnych możliwych wyroków. To kara, która daje pewien rodzaj satysfakcji, na ile w ogóle jest ona możliwa, bo jak wiemy, nic nie cofnie odebranego życia. Jeśli chodzi o samą sprawę, materiał dowodowy był ogromny. Śledztwo przeprowadzono bardzo dokładnie, szczegółowo i na szeroką skalę. Obrona nie miała łatwego zadania, choć mam wrażenie, że nawet nie próbowała realnie zawalczyć. Sprawiali wrażenie, jakby wykonywali absolutne minimum, na zasadzie, a może się uda.
Ostatecznie zrezygnowali z przedstawienia własnej linii obrony. Decyzja Briana o przyznaniu się do łagodniejszych zarzutów mogła na początku sugerować, że obrona ma jakiś plan i wierzy, że uda się udowodnić, iż nie zabił Any. Ale spójrzmy na to logicznie. Kto ćwiartuje ukochaną osobę po tym, jak rzekomo znajduje ją martwą w łóżku? Kto przy zdrowych zmysłach wyrzuca jej ciało do śmieci? Kto jeździ z własnymi dziećmi do sklepów, kupując rzeczy potrzebne do ukrycia zbrodni, zbrodni popełnionej na ich matce? Brian nie przeprosił, nie okazał skruchy. Przez cały proces zachowywał kamienną twarz i utrzymywał kontakt wzrokowy z każdym, kto zabierał głos. Trudno zrozumieć, jak można być aż tak wyzbytym emocji. To sprawa, która zakończyła jedno życie, ale na zawsze zmieniła życie wielu innych osób. Przede wszystkim dzieci, które straciły matkę w tragicznych i przerażających okolicznościach z rąk własnego ojca. Będą wychowywać się wśród bliskich, ale cień wydarzeń z tamtej nocy pozostanie z nimi na zawsze. Dziękuję Wam, że wysłuchaliście prawdopodobnie ostatniego odcinka poświęconego sprawie Briana Walshe'a. Oczywiście przysługuje mu prawo do odwołania, jednak trudno przypuszczać, by mogło ono znacząco zmienić jego sytuację. Jeśli cokolwiek się wydarzy, dam Wam znać. Koniecznie podzielcie się w komentarzach swoim zdaniem na temat całego procesu. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.